I po prostu sobie pooglądamy. Tutaj mamy sztabki, korona i diament. Helikopter, helikopter i banknot. Tak, a musimy znaleźć trzy razy. Tutaj mamy safe, diament i roll. I tutaj mamy kufer, banknot, korona, statek, moneta i palma, podkowa, podkowa i nie wiem, co to jest. Jakaś torebeczka na to by wychodziła, ale nie są to trzy takie same symbole. Dobrze, kochani, więc tutaj nic nie ma. Yy, musimy, muszę się tylko zastanowić dokładnie nad tą wygraną, czy to jest ta wygrana na pewno pięć razy, dziesięć razy. Yy, co do tego, może mi pomożecie, będzie to mi łatwiej. Dobrze, kochani, jeżeli tu jest pięćdziesiąt funtów, no to jest pięknie. Tutaj dziesięć funtów, to już jest w ogóle fajnie. I jeżeli tutaj mamy cztery funty, to mamy sześćdziesiąt cztery funty. O ile to jest to, co myślę tu. Jeżeli tak, no to powiem Wam, że to jest fantastyczny wynik. Yy, kochani, bardzo, bardzo Was zachęcam, bardzo Was proszę, zajrzyjcie do naszego Macieja na kanał Maciej na YouTubie. Zostawcie mu tam, kochani, łapeczki, koniecznie, subskrypcje. Niech chłopak się pchnie, ma bardzo fajne filmiki. Niech pchnie na górę, naprawdę, bo, bo y, lubię, ja go tam bardzo lubię oglądać. On drapie angielskie zdrapki. Y, no i kochani, no to tyle, no, no zostawiajcie, zostawiajcie. Powiem Wam, że ciężko mi się skupić, bo myślę nad tą zdrapką. Y, ale y, jak Wam się odcinek podobał, zostawcie łapeczki, subskrypcje, y, komentarze. Zobaczcie, oprócz tego mam tyle słodyczy, tyle pyszności, tego wszystkiego, że naprawdę nie wiem, kiedy to ogarnę. Myślę, że z pomocą moich łasuchów. Nie, Julcia?
Tak.
Tak, Julcia nam pomoże. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam, bo ten odcinek jest naprawdę długi. Do usłyszenia, kochani, buziaczki, pa!